Motyle w brzuchu, pożądanie, zauroczenie? To nie miłość, kochani, to prokreacja. Pierwotny instynkt, spuścizna po ewolucji, bo tak działa nasz organizm. Tak działał przede wszystkim, żeby ludzkość mogła przetrwać. Gdybyśmy nie reagowali w ten sposób, nie byłoby nas dzisiaj. Pewnego dnia usłyszałam, jak jedna z celebrytek w wywiadzie powiedziała, że po rozwodzie zamierza zaufać swoim feromonom i motylom w brzuchu. I poczułam, że muszę nagrać ten materiał. Prokreacja to instynkt biologiczny, którego celem jest zachowanie gatunku. Zauroczenie to tak zwana limerencja. Uruchamia nam się w mózgu limerynka, która przyćmiewa nam przedczołową korę <clears throat> i nie myślimy racjonalnie. Chemia w mózgu, która daje motyle w brzuchu, obsesyjne myśli, euforię, to właśnie limerynka. Układ nagrody zostaje mocno pobudzony, racjonalna kontrola spada, partner jawi się jako ideał i to piękne mechanizmy. Świetnie się wtedy czujesz na super haju, ale to nie jest jeszcze miłość dojrzała. Wyobraźmy sobie, że związek to taki bank uczuć. I spójrzmy teraz, jak wykorzystuje te narzędzia narcyz, psychopata, makiawelista. Dlaczego tak genialnie je wykorzystuje i dlaczego doskonale wie, że to najgenialniejsze narzędzie? No właśnie dlatego, że bazuje na uczuciach i emocjach. I wykorzystuje je, bo wie, że w ten sposób można najlepiej manipulować. Wyobraźmy sobie bank. Wkładamy tam pieniądze i tak samo wkładamy uczucia w relacje. Bank uczuć niech to będzie zdrowy związek. Dojrzała osoba traktuje uczucie jako wpłatę na wspólne konto. Budujemy fundament, oszczędzamy, inwestujemy w przyszłość, potem wspólnie korzystamy, rozwijamy się, wzmacniamy, dokładamy kolejne wartości i tak dalej. To jest zdrowa wymiana i zdrowa relacja. Co robi narcyz? Narcyz też coś wpłaca, ale tylko na pokaz. Nie po to, żeby budować, ale po to, żeby, uwaga, obserwować. Bo kiedy ma dostęp do konta, to ma dostęp do banku. Wie, zawsze może tam wejść, wie, gdzie jest skarbiec, wie, jak działa ochrona, gdzie są najsłabsze punkty, gdzie instalacje alarmowe i czeka na moment, aż system będzie kruchy i wiotki i wtedy przejmuje to, co najcenniejsze. Okrada swoją ofiarę, czyli ciebie. Ze wszystkiego, co może. Tak jak mówiłam w poprzednich filmach, pierwszym narzędziem narcyza jest lovebombing, intensywny, bo normalny lovebombing, on się dzieje w relacji. To jest normalne, że my wpadamy w jakąś tam euforię, high love bombingu i kochamy się nade wszystko. On występuje. Zaczyna się od feromonów i motylków w brzuchu. Normalny zachwyt na początku jest naturalny, ale nadmiar to technika manipulacji.
Więc potem można rozpoznać, że to zachowanie jest bardziej narcystyczne, psychopatyczne. Po co narcyz to robi? Po to, żeby przyspieszyć zauroczenie i wymusić w mózgu fazę prokreacji. Bo kiedy już jesteś na haczyku, zaczyna się manipulacja, dewaluacja, gaslighting, stopniowe osłabianie energii, aż po całkowite wyczerpanie emocjonalne i kradzież wszystkiego, co zdeponowaliście razem. Celem narcyza, psychopaty, makiawelisty jest po prostu zdławić, osłabić, zniszczyć ofiarę. Dlaczego? Bo czerpie satysfakcję z tego, że złamał silną osobowość. On ofiary traktuje jak trofea, mówiłam już o tym, im trudniej zdobyte, tym większa jego chwała. Najpotężniejsze narzędzie narcyza polega na tym, że on doskonale wie, że prokreacja to najgenialniejsze narzędzie świata. Ale my, jako świadomi ludzie, nie musimy już działać według biologii sprzed tysięcy lat. Możemy budować związki oparte na zaufaniu, zrozumieniu, wspólnych celach i marzeniach, współpracy oraz na głębokiej więzi psychicznej, emocjonalnej i duchowej. Jak powstaje prawdziwa chemia, kochani? W mózgu działa prosty mechanizm. Jeśli się zrozumiemy, to osoba podoba nam się coraz bardziej. Zrozumienie buduje więź, a więź rodzi chemię. Prawdziwa chemia powstaje w mózgu, nie w ciele. To mózg wysyła sygnał, ta osoba jest bezpieczna, spójna, pasuje do mnie. Ale pamiętajcie, że pierwsze motyle w krótkim czasie to nadal reakcja prokreacyjna, a nie miłość. Dlatego potrzebujemy świadomego podejścia. Najpierw zaangażowanie, krok po kroku poznawanie, sprawdzenie wspólnych wartości i planów, a dopiero potem chemia i limerencja. Dajmy sobie czas. Wiele miesięcy, pół roku, nawet więcej. Jeśli chemia pojawia się zbyt szybko, no to jest to sygnał ostrzegawczy, że uruchomiła się biologia, naturalny instynkt przetrwania, a nie prawdziwa miłość. Absolutnie. Nie ufaj feromonom, nie ufaj motylkom w brzuchu. Absolutnie. Bój się ich i wycofuj. Przyglądaj i badaj najpierw osobę, z którą jesteś. Powiem Wam teraz o neurobiologii i psychologii chemii. Przyjaźń i zrozumienie powodują, że budują bezpieczną bazę. Bo buduje się oksytocyna z serotoniną, nie oksytocyna z dopaminą, czyli z nagrodą, tylko oksytocyna z serotoniną. To hormon więzi i spokoju. Chemia jest później. Dopamina i noradrenalina uruchamiają się dopiero, gdy mózg poczuje zaufanie i poczuje pewność. Jest to tak zwany attraction shift, czyli przesunięcie atrakcyjności dzięki więzi. I to jest zdrowe, naturalne budowanie relacji. Prokreacja i pożądanie powoduje, że ciało reaguje na kogoś, z kim czujesz się bezpiecznie emocjonalnie. Jest to kolejny etap związku.
A skąd się bierze, i to jest prawidłowe, tak powinno być. To ma szansę zbudowania długiego, trwałego, szczęśliwego związku i zdrowej, szczęśliwej, stabilnej rodziny. Skąd bierze się chemia od pierwszego wejrzenia? Układ nagrody, wyrzut dopaminy. Gdy widzisz kogoś, to pasuje do twoich nieświadomych wzorców. Nieświadomych. Noradrenalina, serce przyspiesza, ręce się pocą, pojawiają się motyle w brzuchu. Przepraszam, spadek serotoniny, obsesyjne myślenie jak przy uzależnieniu, kiedy tej osoby nie widzisz. Oksytocyna i wazopresyna wzmacniają przywiązanie, jeśli dojdzie do bliskości. Ewolucja mówi o tym, że mózg w sekundę ocenia zdrowe geny, zapach, generalnie zdrowie, symetrię twarzy. Jeśli pasuje, nagradza euforią. Psychologia projektuje. Na nieznajomego, na nieznajomą nakładasz swoje marzenia i wyobrażenia. Dlatego wydaje się, że to ta jedyna, ten jedyny, choć tak naprawdę to stary schemat twojego mózgu. Więc podsumujmy. Chemia od pierwszego wejrzenia to biologiczna iluzja stworzona przez ewolucję. Mózg sprawdza cechy genetyczne, wysyła nagrodę w postaci euforii, serce przyspiesza, ciało wariuje i myślisz, to miłość. Ale to nie miłość, to instynkt prokreacyjny. Dzisiaj, kochani, na szczęście żyjemy w czasach nowej ery. Nie jesteśmy już ludźmi pierwotnymi. Jesteśmy świadomi, uważni i cywilizowani. I możemy wybierać miłość nie jako instynkt, ale jako dojrzałą, świadomą decyzję. W ten sposób mamy szansę na długotrwałe, szczęśliwe związki i szczęśliwe rodziny. Ten kanał jest dla Was, kochani. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama.